Mało brakowało.
Musisz mu o wszystkim opowiedzieć. Tak będzie najuczciwiej.
Tak, dobrze, ale Stella i ja chcemy powiedzieć mu prawdę, ale nie w ten sposób.
Naprawdę?
Tak. Stella była od dawna nieszczęśliwa w tym związku, dlatego chciała odejść od męża. Rozumiesz? Więc czy to jest zdrada, skoro nie prowadzą życia rodzinnego?
No, zapewne nie.
Właśnie, więc proszę, powiedz mu, że jestem twoim chłopakiem, dobrze?
Zgoda, ale obiecaj, że się przyznasz.
Obiecuję.
Dobrze, chodźmy.